Znowu wracam nocą samochodem. Popijana kawa energolem. Brak zasięgu plusa w Play Orange. 5 nieodebranych, ale nie oddzwonię. Yeah. Za oknami jesień, za oknami mgła. Jadę przy lesie, sama na drodze nie ma innych aut. Silnik brzmi jak kołysanka, wysiadła mi nawigacja. Jadę w ciemno, nie wiem, co kryje ta noc przede mną, nie. Radio szumi zamiast grać, a mi się chce spać. Ej. Chce mi się spać, ale nie mogę zasnąć. Paliwa brak, ale jestem przed stacją. Nie wiem, jak to się stało, że nie wiem, gdzie jestem i nie wiem jak, nie wiem jak. Ale wiem jedno i wiem to na pewno, to kolejny raz się potwierdza. Nie chcę jechać tą drogą przeklętą, na stacji stop i zakręcam. I zakręcam. I zakręcam. Moje serce to najlepsze nawi. Ufam mu, bo dobrze mnie prowadzi. A jak przestaje, to gubię szlak. Jakby padło nagle Google Maps, Google Maps, Google Maps, Google Maps. Padło nagle Google Maps, Google Maps, Google Maps.
Za oknami znowu jesień, obcy ludzie znowu pytają mnie, gdzie sens jest. Nie patrzą na moje serce, oni zaglądają tylko w moją kieszeń. Wiesz, fani pytają o kwit, czy mam na niego neseser. Urząd pyta o niej, potem pyta mnie o PESEL. Spyta mnie o pit, bo to pojebany świr. Na obiad zje parę firm, a ja to jego deser, o nie. Jak się czujesz, moja droga? Ja nie czuję mojej drogi, ale lubię twoje słowa, tak jak lubię twoje nogi. Lubię twoje oczy, nawet jak nie mają racji. Nie potrzebuję mapy, ani aktualizacji. Słowami maluję obraz, zastosuję duży kontrast. Choć to jest daleko od nas, dawno wyrzuciłem kompas. Bo wolę, jak mnie serce prowadzi, choć wielu mi mówiło, nie masz jeszcze odwagi. Spaliłem te mosty, choć nie jeżdżę do Pragi. Ona robi śniadanie, a ja leżę wciąż nagi. Przełamałem w życiu barykady, bo dają mi rady ludzie, co sami nie dali rady. Zrobiłem magisterkę, śmigałem tak na wykłady, gdy inni walili wódę w tym klubie i brali dragi. Oczy już nie patrzą wstecz, kiedy różne uczucia we mnie grają mecz. Dzieciaki dobrze znają sieć, pompują swoje ego tam jak Balon, więc ja uciekam, no bo Kuba bardzo lubi czas. Wykupiliście iPhone'a, czy on kupił was? Ty znajdujesz nową apkę, ale gubisz twarz. Ja pokonam każdy zakręt tu bez Google Maps.
Moje serce to najlepsze nawi. Ufam mu, bo dobrze mnie prowadzi. A jak przestaje, to gubię szlak. Jakby padło nagle Google Maps, Google Maps, Google Maps, Google Maps. Padło nagle Google Maps, Google Maps, Google Maps. Znowu wracam nocą samochodem. Popijana kawa energolem. Brak zasięgu plus zawsze i orem. 5 nieodebranych, ale nie oddzwonię. Za oknami jesień, za oknami mgła. Jadę przy lesie, sama na drodze nie ma innych aut. Silnik brzmi jak kołysanka, wysiadła mi nawigacja. Jadę w ciemno, nie wiem, co kryje ta noc przede mną. Radio szumi zamiast grać, a mi się chce spać.